Witam. W dzisiejszym filmie pokażę Wam ranking najlepszych tabletów według strony chip.pl. Pierwszą dziesiątkę otwiera Apple ze swoim produktem iPad mini 64 GB 4G, a kończy Samsung Galaxy Note 10.1. Widać, że w całym rankingu tabletów, których jest na tej liście 56, jest różna rozbieżność cenowa, począwszy od ceny 610 zł, a zakończywszy na cenie 6990 zł.
So close, no matter how far. Couldn't be much more from the heart. Forever trusting who we are, and nothing else matters. Never opened myself this way. Life is ours, we live it our way.
Skupimy się na porównaniu tabletów trzech koncernów: Apple'a, Samsunga i Asusa.
And
Apple działa na systemie iOS, natomiast Asus i Samsung na systemie Android. iPad 3 posiada wbudowane 64 GB pamięci flash, Galaxy Note 16 GB, a Google Nexus 8 GB. Galaxy Note ma ekran o przekątnej 10,1 cala, iPad 3 9,7 cala, a Google Nexus 7 cali. Apple posiada procesor Apple A5X, Asus Nvidia Tegra 3, Samsung Cortex A9. Apple i Asus mają wbudowane po 1 GB pamięci RAM, natomiast Samsung 2 GB pamięci RAM. iPad 3 posiada aparat przedni 0,3 megapiksela, Google Nexus nie ma aparatu, a Galaxy Note 1,2 megapiksela. iPad 3 posiada aparat tylny 5 megapikseli, Galaxy Note 4,9 megapiksela, natomiast Google Nexus nie posiada aparatu. Lampę błyskową posiada tylko Galaxy Note. Wszystkie trzy tablety posiadają pojemnościowe ekrany dotykowe wraz z multitouchem. Samsung posiada czytnik kart flash microSD, natomiast Apple i Asus nie posiadają tych czytników, co w przypadku Asusa może być niewystarczające z powodu wbudowanej pamięci 8 GB.
Apple i Samsung posiadają własny HDMI, podczas gdy Asus tego nie posiada. Wszystkie tablety mają Wi-Fi w standardzie 802.11n. Najmniejszy i najlżejszy okazał się Asus, natomiast Samsung jest nieznacznie mniejszy od Apple'a. Największą częstotliwość taktowania procesora ma Samsung 1,4 GHz, natomiast Asus 1,3 GHz i Apple 1 GHz. Galaxy Note i Google Nexus mają po 4 rdzenie, a Apple 2 rdzenie. Tylko tablet Asusa posiada gniazdo micro USB i tylko ten tablet może być przez to gniazdo ładowany. Wszystkie te tablety posiadają Position Transducer, akcelerometr, czujnik jasności, GPS i kompas. Tylko Galaxy Note ma funkcję telefonu. Jest widoczne u Google Nexusa czas załadowania pliku zip 500 MB do pamięci wynosiło 49,8 sekundy, u Galaxy Note 27 sekund. Prędkość ściągania danych do pamięci u Apple'a wynosiło 9,4 MB na sekundę, u Google Nexusa 4,6 MB na sekundę, a u Galaxy Note'a 10,4 MB na sekundę. Czas pracy na baterii podczas przeglądania internetu w Apple'u wynosi 5 godzin, w Google Nexusie 8 godzin, a w Samsungu Galaxy Note 7 godzin. Czas ładowania baterii w Apple'u 6 godzin 25 minut, w Google Nexusie 5 godzin 50 minut, a w Galaxy Note 5 godzin 3 minuty. Po podliczeniu wszystkich zalet przeważających nad innymi tabletami w tym porównaniu wygrał tablet Samsung Galaxy Note 10.1, którego cena wynosi 2380 zł. Tablet Apple'a kosztuje 3140 zł, a Asusa 860 zł. Nie zawsze więc droższe znaczy lepsze. Dziękuję za uwagę.